Osoba, która cierpi na dysleksję, bardzo często ma poważne trudności, jeśli chodzi o tworzenie mowy, czyli sprawne wypowiadanie się, poprawne pisanie, ale również to oznacza, że może mieć duże problemy z odbiorem mowy, czyli z poprawnym czytaniem i z dobrym rozumieniem mowy słyszanej.
Póki przyszedłem tutaj do pracy, dla mnie dysleksja była bardziej związana z pisaniem. Nigdy nie zastanawiałem się nad dysleksją taką przy czytaniu.
Dysleksja jest bardzo takim złożonym zaburzeniem. Jeśli strona nie jest prawidłowo zaprojektowana, to znaczy tak, żeby ułatwić dyslektykowi odbiór tych treści, mogą z tym być bardzo duże problemy, jeśli chodzi o prawidłowe rozumienie tej treści.
Najczęściej spotykanym błędem, trudnością, bardziej o tak mogę się wyrazić, było to, że nie ma podziału na akapity. Strona z takim tekstem wydaje się być po prostu prostokątem, takim z białymi plamami. Tutaj znalazłem taki tekst, który jest, no jest to jeden cytat, tak? I on jest napisany pochyłą czcionką. Pomimo tego, że jest podzielony tutaj na akapity, jest wytłuszczony, to jednak taka czcionka w ogóle jest dla mnie bez sensu, dlatego, bo ją się bardzo nieprzyjemnie czyta. No tak, nie wiem, skrzywienie głowy to raczej nie pomoże. Przejdę jeszcze na y, stronę Ministerstwa Zdrowia. Zastosowano tutaj y, sprytną rzecz tylko w jednym z akapitów, gdzie są wytłuszczonym drukiem pisane niektóre słowa. Tam szpik kostny czerwony, szpik kostny żółty. Wyzna- wyznaczają mi tor, jeżeli się zgubię, w którym mniej więcej momencie byłem czytania.
Idealna sytuacja byłaby taka, żeby tekst napisany również mógł być odczytywany i słyszany przez osobę z dysleksją. Na pewno musi być tak strona zaprojektowana, żeby najważniejsze informacje były bardzo jasno przedstawione, żeby w jak najprostszej formie stylistycznej przedstawić jak najważniejsze informacje.
Błędy, które utrudniają lub uniemożliwiają korzystanie ze stron internetowych dyslektykom. Skomplikowane i zawiłe teksty w języku polskim, tak zwana ściana tekstu, czyli brak podziału na akapity, nagłówki, wyróżnienia. Zbyt długie bloki tekstu napisane kursywą, mała czcionka, bardzo długie linie tekstu, justowanie do lewej i prawej, niespójna, nielogiczna nawigacja na stronie, nieczytelna strona przy powiększaniu tekstu narzędziami przeglądarki, brak dodatkowych ilustracji plików audio i wideo wspomagających rozumienie tekstu.